To jest przepiękna wystawa dwojga ludzi, małżeństwa fantastycznego. I to widać tutaj, Małgosiu. I twoje prace, jak pięknie się łączą też z pracami męża. Wystawa Małgorzaty Wasylewskiej i Piotra Zaborowskiego. Zobaczcie, szczuplutka, drobniutka, a zobaczcie, jaka siła jest w tych obrazach jej. Bo tutaj są jej obrazy, a tutaj grafika męża. Ale mają wiele wspólnego, ale ta siła największa to jest w twoich, wiesz o tym. No kto tutaj rządził w tym związku?
Mówił, że rządził przypadek.
<laughs> Nie przypadkiem zostaliście małżeństwem i przeżyliście naprawdę fantastyczne życie.
Że bardzo chciałam zrobić tą wystawę właśnie ze względu na pokazanie prac męża twórczość przypomnieć, którą bardzo cenię. I bardzo się cieszę, że ta wystawa doszła do skutku i bardzo dziękuję całemu zarządowi i pracownikom Związku Plastyków, którzy naprawdę ogromną życzliwość i pomoc mi tutaj okazali. Także no, z tego powodu jestem naprawdę bardzo zadowolona. A o obrazach, no nie wiem, czy można coś mówić o obrazach. No, my oboje w każdym razie pracowaliśmy w dwóch pracowniach pod jednym dachem i to były świetne czasy, kiedy można było właśnie tak malować sobie w domu, każdy sobie. I takie są efekty tego. Także o obrazach, no to ciężko. No mąż głównie robił grafiki na początku, ale w latach 90. to oboje zaczęliśmy ostro malować kolor, bo ja też wcześniej robiłam grafiki, aneks grafiki, ale właśnie no tak, takie były te lata 90. ekspresyjne, inspirujące, że po prostu robiliśmy całe cykle obrazów olejnych, jak widać.
Dostajesz od nas dyplom. Związek Polskich Artystów Plastyków, Zarząd Okręgu Warszawskiego daje dla Małgorzaty Wasylewskiej za tą zorganizowanie tej wystawy. Myśmy tylko pomogli, ale przecież obrazy to jest ten wystrój tego wnętrza i by bardzo piękny. I oczywiście też w imieniu naszym dla też męża twojego, bo on tam z góry spogląda i też się cieszy, zaciera ręce. Tak? A i to jest przepięknie też powiedziane. Słuchajcie, drogi równoległe.
I to widać w tych obrazach i w tych grafikach, żeście razem tworzyli. Każdy miał swoją koncepcję, ale tak wiele was łączyło.
Były oddzielne te koncepcje, no męża trochę bardziej realistyczna, ja tam próbowałam abstrakcji czy różnych takich eksperymentów dążyć, ale to właśnie dobrze, dobrze, dobrze.
Na skróty, tak, takie. A tak? Dobrze. Każdy pokazał swoją siłę, no i przede wszystkim też taką waszą tu wspólnotę widać, wiesz, że to musi...
Naprawdę bardzo silny, emocjonalny związek już od liceum, także taki wypróbowany.
To mieliście szczęście, o słuchaj, tak.
Duże szczęście, naprawdę.
I kochani, za te równoległe drogi na twoje ręce składamy tu z wielką przyjemnością. Wystawa jest przepiękna i do 25 masz sporo czasu, więc zapraszaj tu znajomych, rodziny, tych, którzy dzisiaj nie dotarli. Urządzaj spotkania, eventy swoje, bo to jest teraz twoja sala przez ten czas do twojej dyspozycji. My dziękujemy za te piękne obrazy, grafiki i my tak z lekką zazdrością patrzymy na to życie spełnione, bo to wspaniałe, spełnione życie mieliście i teraz też ty to pielęgnujesz. Bardzo temu sekundujemy. Wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka, pogody ducha i twórz dalej, kochanie. Dziękujemy Państwu serdecznie. Dziękuję Państwu i teraz proszę oglądać te piękne prace i cieszyć się tą pozytywną energią. Zresztą ta energia pozytywna to chyba wszędzie dzisiaj u nas jest, jak zwykle. Zapraszam serdecznie i na dzisiejsze wystawy do 25 i na następne również. Dziękuję Państwu.